Żaden człowiek i żadne zwierzę żyjące naturalnie w zgodzie z przyrodą, czyli odżywiając się zgodnie z swoim gatunkiem, nie powstrzymuje się od jedzenia wtedy, gdy jest głodne. Żadne też nie je nadal wtedy, kiedy już jest najedzone. I dodatkowo żadne nie jest grube. Cześć, z tej strony Jaro, witajcie na moim kanale 14 września. Wcześniej widzieliście urywek z mojego wczorajszego treningu, a dzisiaj jest już niedziela, jest około 19, spaceruję sobie po moim pięknym miasteczku. <laughs> No, słuchajcie, ja nie neguję postu przerywanego, jego korzyści, ale uważam, że na diecie karniwora nie ma potrzeby wykonywania tego zabiegu sztucznie, w sposób sztuczny. Wszystkie badania, które mówią o korzyściach postu przerywanego, odnoszą się one do diety tak zwanej zachodniej. Nie odnoszą się do tego, że ktoś był na karniworze i nagle zaczął stosować post przerywany. Wtedy korzyści będzie prawdopodobnie zero, bądź będą one znikome. Wszystkie te korzyści, o których tutaj mówimy, są odnotowane, tak jak już wspomniałem, w stosunku do diety śmieciowej, czyli tak zwanej zachodniej. Dieta karniwora imituje właśnie post przerywany. Ja uważam, że jest to podstawowy stan metabolizmu, który funkcjonował w każdym organizmie, zanim przeszliśmy na tak zwany <laughs> chób klatkowy, czyli na rolnictwo i na spożywanie dużej ilości roślin. Tak ja to widzę. Także my osiągamy ten stan postu Jedząc po prostu żywienie dostosowane do gatunku człowieka. Nie potrzebujemy dodatkowo sztucznie wprowadzać takich zabiegów. Będąc na karniworze, prawdopodobnie i tak będziesz nieświadomie, ale w sposób naturalny stosować taki post przerywany. Po prostu będziesz robić prawdopodobnie duże przerwy od jedzenia, z uwagi na to, że będziesz bardzo długo syty po każdym posiłku. Tak właśnie działa żywienie odzwierzęce. Żywienie mięsem i produktami innymi odzwierzęcymi. Zatem jedz po prostu wtedy, kiedy będziesz głodny. Nie zmuszaj się do postu przerywanego. Sztucznie go nie wywołuj. Po prostu odżywiaj się tak, jak natura nam przekazała, czyli odzwierzęco. Stosuj żywienie, w którym produkty odzwierzęce stanowią minimum 80% całości diety, a najlepiej, żeby były one zbliżone do 100%. No i na koniec powiedz mi, jak to wygląda u Ciebie? Czy Ty stosujesz sztuczny post przerywany, czy też kierujesz się tylko i wyłącznie tym, jakie sygnały Twój organizm Tobie przekazuje? Podziel się proszę w tym w komentarzu. Trzymaj się serdecznie. Do zobaczenia. Pozdrawiam Was wszystkich. Miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek będziecie to oglądać.